Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z tej strony Rashok i wi- zapraszam was do oglądania Resident Evil Mansion, kolejnej modyfikacji, ale tym razem też standalone, tak jak ostatnio pokazywałem, point and click. E, tym razem przenosimy się do z tego co wiem do Resident Evil jeden, do Mansion naszego słynnego i nie będziemy z tego co wiem sterować Jill, czy Chrisem, czy Barrym, czy tam Weskerem, czy Rebeką, tylko jakąś po prostu inną postacią. A, i ta postać chyba też nie jest związana w ogóle z lorem, nic z Resident Evil, więc może być ciekawe, zobaczymy, co to jest. Niby to jest jakiś tam zagadkowa bardziej taka giereczka, bardziej puzzle tu są, bardziej jakieś tam e, musimy się wydostać z tego mansion, więc zapowiada się w sumie na ciekawy projekt. Oczywiście też jest nieskończony, to jest dalej demo jakieś tam, ale twórca też tam mniej więcej pracuje nad tą gierką, więc zobaczymy, co z tego będzie. Zapraszam was na Resident Evil Mansion. Zobaczmy, co to jest. Dining room. Brakuje Barry'ego jeszcze. Okej, czyli jesteśmy w jadalni. Okej, no to, to jest Jill jednak? Nie, to nie jest Jill. Nie, to nie jest Jill, to jest ktoś inny w ogóle. Ale fajnie jest zrobione, jest taki pikselowy ten mansion. <laughs> Okej. Okay. Gdzie ja jestem? Nic nie pamiętam. Dobra, jak tu się chodzi? Okej, na strzałkach się chodzi. A jest jakieś bieganie? Czekajcie. A, tym jest bieganiem. Aha, czyli tu w ogóle myszki się nie używa. Chyba się myszki nie używa, dobra. Zobaczmy tylko na klawiaturze. Czy, myszka, czy strzałkami się ruszamy? Shiftem jest bieganie. Mogę wyjść do main hallu? Uuu, animacja jest. Ej, ale to jest spoko, że jest jakaś animacja, że ona faktycznie tam te drzwi sprawdza. To jest spoko. Coś jest napisane. Welcome to our cozy dining room, dear Peter. Enjoy your exciting tour. I logo upośledzonej Umbrelli. No nie wiem, czy ta wyprawa będzie spoko, to, turystyka po mansion. Kto to zrobił? No ktoś zrobił. Czy co, my jesteśmy, jesteśmy kobietą czy facetem, bo ja już nie wiem. Hmm. O, obraz. A painting shows several people in the living room. No tam widzę tylko piksele, ale they seem to be waiting for something, czyli czekają na coś. No pewnie na, na żarcie. Dobra, tutaj nie mogę podejść w ogóle, jest ściana niewidzialna. To jest zawalone.
Mamy słynny zegar. Ale z nim nic nie mogę zrobić. A mogę go przesunąć jakoś? Ej, dam ci tipa, tam jest klucz za tym zegarem. Jeśli to jest to mansion dalej. Tu też jakiś obraz jest. Tylko obraz. Dobry opis. E, tam coś leży po drugiej stronie, już widzę. Świeci coś. To Spencer. Portrait painting. To Spencer z tego co widzę. Wydaje się być ważną osobą. Oho, byczku jest. A classic painting, czyli klasyczny obraz. Pokazuje kilku e, członków rodziny królewskiej. Może w sumie zobacz, czy jest otwarte. Zamknięte. Tam jest klucz, czy to jest picklock jakiś? Nie wiem. A mam jakieś inwentory w ogóle? Cokolwiek? Nie, inwentory nie mamy żadnego. A golden shield. There is something in the center of the shield, it's like a button, czyli <clears throat> to jest złota tarcza i tutaj mamy jakiś przycisk, który jest na samym środku. Czy chcesz go wcisnąć? A wciskaj. He? Jakieś zasłony? A. Chyba wiem, o co chodzi już. To jest, to, to nie są zasłony, to jest, to się odbija od nich. Tylko ja nie wiem co, nie widać w ogóle. Tu coś jeszcze jest. Co to za okropny smród, czy zapach? Nie no, smród. O, to jest talerz zgniłego jedzenia. No nie. I wonder how long it has been here. Zastanawiam się, jak długo tutaj jest. No pewnie długo, jak już muchy latają. Więc nikogo dawno tutaj nie było, albo... Albo nie wiem. Tutaj coś mamy. Kluczyk. A, rozwalony. Several small pieces, czyli on rozsypany jest ten klucz na kilka części. Wydaje mi się być to części klucza. Jest pewnie jakoś powiązany, powinien być powiązany z tymi drzwiami tam, czyli te zamknięte. Okej, mamy puzzle. Aha. No może na razie nie róbmy tego, bo ja nie wiem. A czy widzę po tych wzorach chyba, wiem, o co chodzi już. Z tymi oknami. Ale czy coś tu jeszcze jest? Tu jeszcze obraz jest. Kolejny piękny obraz.
Hmm. Ale ja nie wiem, co jest... Czekajcie, a może tu się odbija na drugiej stronie teraz. A, tu jest, dobra. Po to są te obrazy. Tylko czekajcie. The shapes seem to indicate something. A skąd ja mam wiedzieć, jaki tam pasuje ten? Bo tu chodzi pewnie o te drzwi tutaj. Zobaczcie, jaki jest zamek. A skąd ja mam wiedzieć to niby? A, pewnie... A nie, u Spencera się nie odbija. Huh. A tutaj? To mamy... To możemy spróbować w sumie to. Czyli góra taki jest prosty, później jest taki dziwny i później jest taki jakby... Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Dobra. Tak, tak, tak i tak. A... Czyli tak o zróbmy. Na razie ten po lewej spróbujmy. No to już wiem. To muszę to jeszcze raz czytać. O kurwa, już zapomniałem. Ale nie ma czegoś takiego. Nie, chyba jest. Czekajcie. A to mi się sejwuje? Czy nie? Sejwuje mi się, dobra. To zobaczmy, jak tam było znowu, bo już zapomniałem. Pamięć muchy. Są za głupie zagadki. O, teraz takie na dole i później... Kurwa, co to jest? To powinno się dać skipnąć po prostu, że tylko raz to się czyta, bo niepotrzebne to jest drugi raz. Hmm. Hmm.
To chyba nie to było. No nie to chciałem. No też chyba nie to. Kurde, nie wiem. Nie wiem, jak to działa w ogóle ten, ten, ten. Który w ogóle jest prawdziwy, który... Jak ja mam to zrobić w ogóle ten, ten, ten? Może tu? Znaczy ja nie pamiętam na pamięć, jak to wyglądało. Ja musiałbym sobie zdjęcia porobić. Czekajcie, ja sobie telefon wezmę. Ja sobie po prostu zdjęcia porobię, bo ja tego nie zapamiętam tak o. Git, zdjęcie zrobiłem. Spróbujemy zrobić po prostu tego, bo, bo ja tego nie zapamiętam tak o. Muszę mieć jakiś podgląd. Spróbuję zrobić z tego zdjęcie, co zrobiłem teraz. E, nie, nie, nie to. Return. Pick. I teraz tak. To jest taki jakby na górze pasek. Czekajcie. Hmm. To nie. Dajmy to. Ciul wie, jak to mam zrobić. Ja nie wiem, totalnie. Nie znam się na zagadkach. Później nie wie, znaczy drugie niby wiem chyba, jak ma wyglądać. To byłoby chyba to bardziej. Tu jest puste. Chyba tak by było. Mniej więcej. Ale tu? Może tak by było. I ostatnie. Bez sensu, tu nie pasuje to. To nie będzie to.
A to? Daj, pokaż mi to. Hmm. Może to? Dobra, skraftuj, zobaczymy, co się stanie w ogóle. Może jakaś podpowiedź będzie. Dobra, czekajcie, ale ona sprawdza ten klucz? Nie wiem, jakiś inwentory tu jest, czy coś? Nie, to chyba nie działa po prostu. Dobra, to zróbmy jeszcze ten pierwszy, zobaczmy, jak wygląda. Sobie zdjęcie zrobię, poczekajcie. Ten mogę wyrzucić i zrobię sobie tutaj zdjęcie. Git. Może tu będzie lepiej to wyglądać. A czy ja mogę teraz ten klucz w ogóle, bo może ja dobrze zrobiłem. I have to try another combination. Aha, dobra, to ona po prostu go reset. Git. I teraz tak, kolejny. Eee, select. Sprawdźmy to. Pik. Jak to wygląda. To nie będzie to. Od razu mówię, to też nie będzie to. Nie wiem, na jakiej zasadzie to kurwa działa, nie? Mi tu nic nie pasuje w ogóle w tym kluczu. Tutaj tym, na tym obrazie jakby to odbicia. Żadna układanka mi nie pasuje. Tak totalnie mi żadne nie pasuje. Nie ma takiego półkola. To nie będzie to. To nie będzie to nawet. Tu nie ma w ogóle czegoś takiego. Jeszcze sobie to zdjęcie zrobię. I to spróbujemy. Może to dam radę ułożyć. Dobra. To nie jest pierwsza zagadka, ja już mam problemy. A, typowy Rashok. Brak mózgu. Złożę to, ale to za dwa lata pewnie. Spróbujmy teraz. Trzecia kombinacja. Eee, I mamy coś takiego. Mamy jakby na górze.
Czy coś jest takiego podobnego tutaj szukajmy. To może być to w sumie. Ale mi się mylą przyciski jeszcze. O. W sumie to chyba nie to. Nie. Return. Hmm. A to? To może być to w sumie. Czyli tu. Kolejny jest jakby taki na dół. Nie, no to też mi nie pasuje. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Spróbuję jakoś dopasować, czy w ogóle... No może to to będzie w sumie? Dobra, spróbujmy. I ostatnie to w sumie to by mogło być pasować. Hmm. Hmm. Chyba wątpię, żeby to pasowało. To chyba też nie. To też nie będzie pasować. Dobra, spróbujmy to, craft. No jednak nie. Hmm. To spróbuję jeszcze jedno. Dobra, moi mili, wróciłem. E, jakby udało mi się w końcu stworzyć na podstawie tego jednego obrazu ten e, trzeci bodajże to był, ten obraz, ten wzór, więc zobaczmy, czy to będzie działać po prostu. E, pokminiłem trochę tak jakby poza nagraniem szybko, żeby was po prostu nie zanudzić. Udało mi się ułożyć po prostu na spokojnie i zobaczmy, czy to będzie działać. Jak nie będzie działać, to będę próbował dalej.
To jest ten wzór bodajże trzeci był z tego obrazu. To ten złożyłem teraz. Już wam mówię, który. To jest ten. Ten, ten ostatni, który próbowałem, nie? Więc yy, zobaczmy, czy on będzie pasował. Oby. Uff, chwila prawdy. I... Kurwa, jest. Dało się. Dobra. Let's go dalej. Aha. Thank you very much to play the demo. I have been bad news for you. Unfortunately, making out the demo has been stopped and it's not going to run again. I'd like to hear. Co? I have bad news for you. Unfortunately, making of the demo has been stopped and it's not going to run again. I really like to hear your opinion. A, czyli koniec. Nie, no co to miało być? Jak dopiero gra się zaczęła. No. W skrócie koniec demo po prostu. Eee, I to by było na tyle z Resident Evil Mansion. Eee, mam nadzieję, że jakby będzie więcej tego. Spoko jest zamysł. Z tą zagadką musiałem trochę pokminić. Eee, puzzle jakby nie są moją mocną stroną, ale jakoś dałem radę to złożyć. Eee, jak przerwałem nagranie, to bardziej po piętnastu minutach dopiero to złożyłem, więc no dość fatalny wynik. Eee, trochę musiałem posiedzieć nad tym, ale zrobiłem to. Eee, ogólnie spoko jest. Spoko, tylko że dużo nie wiemy dalej o tym projekcie. A ja mam nadzieję, że on będzie skończony w przyszłości, że się uda go zrobić, nie? Mm, ale to co? No to było na tyle. Resident Evil Mansion, mam nadzieję, że wam się podobało. E, I jak będzie, tak jak z point and clickiem poprzednim materiałem, będzie full release. Usiądę przy tej grze znowu i skończymy ją całą. A, a na ten czas to było na tyle z Resident Evil Mansion. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. I widzimy się w kolejnych modyfikacjach, czy tam projektach z Resident Evil, czy tam z innych gier. Dzięki, że byliście, trzymajcie się i do następnego. Hej!